Siema, tu Piotrek dziesięć, a jest to już trzeci odcinek naszego Let's Playa. Chciałem pokazać ulepszoną chatę i dzisiaj wybierzemy się może do kopalni. Gram na Peaceful, dobra, już gram na łatwym. Od razu się pojawiły moby, a łóżka ja nie mam, więc tą noc przeczekamy w domu. Zgaszona, oświecona, zgasz... Zgaszona, oświecona. Yeah. Łapię dźwignię. Tutaj jest mój taki korytarzyk. Dzisiejszy odcinek nie będzie zbyt długi z pewnych powodów. No ale... Ale i tak nie będzie też trwał minuty. Co najmniej pięć minut będzie trwał ten odcinek. Dziś nie wybiorę się do jaskini. Tutaj żelazo. Słyszę chyba szkieleta. No. Czai mi się do drzwi. Ostatnio jak grałem, to creeper i szkielet i zombie był w mojej chacie. Creeper mi lekko wybuchł, ale zabił też szkieleta i zombiaka. Creepcio.
Ale wybuch. Świnia chodzi. Przyda się na kotlety. No świnia! Kotlet. Tylko expo. Mam ósmy level expa. No. Nie jest taki zbyt duży, no ale wystarczy mi taki. Jeszcze tutaj trochę poozdabiam chatę dziś. No ale to nie w tym odcinku. Albo w tym. Tutaj wezmę kobla. I z... Nie, to ja... Ja wezmę tego, nie będę tracił tego. Aha, zapraszamy na The West, na The West, e, czyli taka gra przeglądarkowa na świecie ósmym. Gdy się, e, gdy będziecie grać na świecie ósmym na świe-, w The West, na, tak, na takiej grze przeglądarkowej, mówcie mi, jak się nazywacie, zaproszę was do miasta. Aha, również oglądajcie Przybij Piątkę T V. No. Ale póki co ja, ja teraz kręcę swojego. Brukowe płytki. Pewnie się zapytacie po co, to zobaczycie w następnym odcinku, a budowę zacznę dzisiaj. Tutaj w okolicy będę... Tutaj w okolicy będę stawiał brukowe płytki, bo ja nie chcę mieć tu dirta. Nie odpowiada mi to zbyt bardzo. No ale gramy. Ja tak za dwie trzy minuty będę kończył ten odcinek, no ale póki co jeszcze gramy. Hi. Wiem, powtarzam się. Tutaj już cobblestone. Mi się to podoba mi się. Tylko tutaj ten dirt przed chatką, no masakra. No ale No, niech się tam debil pali. Należy mu się. O, właśnie zrobił się dzień. Ja. Takie ozdoby z koblowych płytek. Ja właśnie teraz. Teraz się zapytacie, co ja robię. Ścieżkę do dżungli. Czemu? Ponieważ gdy na przykład zabije mnie jakiś głupi, cholerny potwór, będę miał respawn i będę wiedział, gdzie ta ścieżka. Będę wiedział, gdzie jest chata. Taki podwójny będzie ten chodnik. Je, yeah. Fajnie to wygląda. Kurde, jakie błędy. Przepraszam, ja już taki jestem. Wszystko pierniczę. Do, jak popadnie. No świnia, no. Świnia, gdzie się wpieprzasz? Dup. Kilofem w ryj. No świnia, posuń się. Ci dupnę w tego ryja, to zobaczysz. Dobra. No kolejna, no.
Albo by to była... Jak to było możliwe, że ją szybko tak zabiłem brukową płytką? Może brukowa płytka to fajny mieczor. Tutaj będzie tak nierównie. Nierówno. No, craftinga se robię. Teraz byłem trochę taki małomówny. Ja. No ja będę powoli kończył ten odcinek. W następnym odcinku zobaczycie ścieżkę do respawnu i może jakąś wieżę zrobię. Więc narka.